A teraz chcę Cię zaprosić, żebyś nauczył się razem ze mną piosenki. W tej piosence wyśpiewamy, jak bardzo kochamy Pana Jezusa i jak bardzo Pan Jezus kocha nas. Ale nie tylko zaśpiewamy, tylko pokażemy też gestem. Tekst piosenki zawarłam w prezentacji. W każdym momencie możesz go poczytać. Ale pomimo tego spróbujmy teraz się go nauczyć. Ja powiem pierwsza, a Ty powtórz za mną. Sercem kocham Jezusa. Sercem kocham Jezusa. Zawsze będę Go kochał. Zawsze będę Go kochał, bo On pierwszy ukochał mnie. Bo On pierwszy ukochał mnie. No i musimy teraz dołożyć gest. Kiedy będziemy śpiewać sercem kocham Jezusa, narysuj duże serce. Na słowa kocham połóż swoje rączki na piersi. Sercem kocham Jezusa, bo On pierwszy ukochał mnie. Później będzie zwrotka. Czy dziewczynki kochają Jezusa? I tu wszystkie dziewczynki odpowiedzą głośno, tak, kochamy Jezusa. My spytamy, a dlaczego kochacie Jezusa? Odpowiedzą dziewczyny głośno, bo On pierwszy ukochał mnie. I znów będzie refren, w którym wyśpiewamy sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochał, bo On pierwszy ukochał mnie. I w drugiej zwrotce, chłopcy, zadanie dla was. W drugiej zwrotce spytamy, czy chłopcy kochają Jezusa? I chłopaki co? Właśnie, odpowiecie głośno, tak, kochamy Jezusa. Spytamy, a dlaczego kochacie Jezusa? I wy odpowiecie, bo On pierwszy ukochał mnie. Zatem co? Gotowi? Zaczynamy. Okej. Uwaga, przygotuj rączki.
Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochał, On pierwszy ukochał mnie.
Jeszcze raz.
Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochał, On pierwszy ukochał mnie.
Uwaga, dziewczyny.
Czy dziewczynki kochają Jezusa? Tak, kochamy Jezusa. A dlaczego kochacie Jezusa? Bo On pierwszy ukochał mnie.
Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochał, On pierwszy ukochał mnie.
Chłopcy gotowi?
Czy chłopcy kochają Jezusa? Tak, kochamy Jezusa. Dlaczego kochacie Jezusa? Bo On pierwszy ukochał mnie.
I piękne serce.
Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochał, On pierwszy ukochał mnie.
Ostatni raz.
Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochał, On pierwszy ukochał mnie.
Piękna piosenka, prawda? Poćwiczymy ją jeszcze jutro, drugiego dnia rekolekcji, po to, żeby trzeciego zaśpiewać po prostu na maksa całym sercem Panu Jezusowi. Zatem ćwicz, a poćwiczymy razem jeszcze jutro. Pa!